Dzień dobry moi kochani. Witam Was serdecznie w środę dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiejszy dzień to wibracja cyfry siedem, a więc to będzie taki czas, kiedy bardziej będziemy zwracać się do własnego wnętrza. Może też być tak, że z tego wnętrza na wierzch wyjdą nasze lęki, obawy, jakiś strach przed czymś. Mam nadzieję, że ta energia dzisiaj nie będzie nazbyt silna, a to za sprawą księżyca, o którym za chwileczkę powiem. Ale jeszcze dopowiadając do siódemki, jest to na pewno dobry czas na rozwój duchowy, być może na, na taką, to na pobycie troszkę w samotności, porozmyślanie nad pewnymi rzeczami, być może jakaś taka, może jakiś taki relaks gdzieś tam na osobności z książką, może jakaś medytacja, no może takie, takie właśnie sprawy. Ale ponieważ księżyc znajduje się przez cały dzień w znaku Strzelca, więc ja myślę, że ta energia będzie taka spłycona troszeczkę, tak? Bo jednak Strzelec nas pcha do ludzi, tak? Daje nam optymizm, radość, chęć do działania, więc nie będzie nas trzymał gdzieś tam na uboczu, w jakichś samotniach. Będzie was wypychał do ludzi. No oczywiście u kogoś może się bardziej ta energia uwydatnić, u innego inna, tak? No ale mniej więcej tak ten dzień powinien wyglądać. No i teraz, moi kochani, zerkniemy sobie na to, co karty mają do powiedzenia odnośnie jeszcze dzisiejszego dnia. Rozpoczynamy tradycyjnie od barana. Baran ma dzisiaj króla pucharów, czyli no cóż, no król pucharów to mężczyzna bardzo serdeczny, bardzo, bardzo uczuciowy, taki, który potrafi się śmiać, który potrafi pokazywać, że kocha, że lubi, że szanuje. Jest, okazuje uczucia, okazuje, że właśnie ktoś dla niego jest ważny. Być może to jest też mężczyzna, który dla ciebie odegra ważną rolę w twoim życiu, a może szczery przyjaciel, a może twój mąż po prostu i taka dobra energia dzisiaj płynąca z jego strony. No może to w ten sposób dzisiaj się pokazać. Dużo tutaj zresztą kart osobowych pucharowych, raz, dwa, trzy na jednym poziomie, tak? Czyli być może dużo tych emocji dzisiaj właśnie będzie towarzyszyło. No i moi kochani, byczek ma pazia pucharów z kolei, tak? Czyli no też bądź co bądź karta osobowa. Ale jest to też rybka spełniająca życzenia, czyli bardzo możliwe, że dla Ciebie, byku, to będzie taki bardzo przyjemny dzień, jakieś drobne przyjemności, być może ktoś Ci zrobi, może jakiś prezencik dostaniesz bardzo miły, a jeżeli nie, to może sam po prostu stwierdzisz, a kupię sobie jakiś drobiazg, aby sobie właśnie sprawić radość i przyjemność, jakiś, nie wiem, kosmetyk, czy perfumy, czy, czy jakąś, jakiś ciuszek. No w każdym razie coś, co nam da radość. Karta mówiąca o delikatności, o wrażliwości, o takim trochę marzycielstwie, tak? Bo to, bo to jest taka, taka młoda energia uczuciowa, kiedy te uczucia są takie świeże.
No też czasem właśnie mówię o tym zauroczeniu, o takim wzdychaniu do kogoś, ale w paziu no nie robimy dalszych kroków, czy w ogóle może nawet żadnych kroków nie robimy, tylko raczej to jest takie na ten moment takie wzdychanie właśnie do kogoś. Bliźniak, moi kochani. U bliźniaka karta stabilizacji, małżeństwa, związku, domu, budowania tej relacji, tak? To jest takie spełnienie wiążące się też z tym, że odnalazłeś tutaj, drogi bliźniaku, swoje miejsce na ziemi, czujesz się bezpiecznie tu, gdzie jesteś, jest ci dobrze, masz poczucie bezpieczeństwa, no i chcesz jak gdyby dalej wzrastać i budować w tym, tak? Twoje wysiłki przynoszą rezultaty, to się wszystko udaje. Czasem to jest karta, która mówi o wprost o zakupie jakiegoś domu, nieruchomości, ziemi, czy, czy remoncie, czy, no, czy remoncie tam jakiegoś pewnego budynku, który ma w przyszłości zostać twoim domem. Więc może tak. A czasem po prostu to jest spędzenie czasu gdzieś na łonie natury, taka majówka, czy, czy nie wiem, no domek letniskowy, jeżeli takie posiadacie, czy gdzieś tam na wsi jakiś piknik, no coś takiego też może w tej karcie się zrealizować. No i moi kochani, Raczek. No raczek dzisiaj troszkę gorsza energia, takie no, martwienie się, czy załamanie nerwowe wręcz, tak, cierpienie emocjonalne, wręcz nawet może i fizyczne poprzez, poprzez właśnie emocje, aż tak możecie odczuwać. Być może bezsenną noc masz za sobą, no czymś ewidentnie się bardzo, bardzo martwisz, albo ewentualnie jakieś wyrzuty sumienia cię dręczą, w każdym razie jakiś niepokój. Być może wiąże się to z tym, że jakąś złą decyzję podjąłeś i no masz jakby świadomość konsekwencji tej decyzji i zdajesz sobie sprawę, że no nie unikniesz tego, tak, że, że no już to się stało, tak, ale z drugiej strony w tej karcie przeważnie jest tak, że my sobie więcej wyobrażamy złego niż rzeczywiście się dzieje, więc może warto byłoby no tak troszeczkę oczepać się, że tak powiem, i stanąć prosto, wyprostować się i rzeczywiście popatrzeć. Może nie jest tak źle, może nie musisz takich, takich scenariuszy czarno, czarnych uprawiać i, i, i spójrz troszkę bardziej optymistycznie. I dzisiaj myślę, mimo wszystko, mimo że tak się czujesz, to wykorzystaj energię Księżyca, który jest w Strzelcu, który jest no, optymistą wręcz niepoprawnym i zawsze chce iść do przodu z radością, z optymizmem i spróbuj właśnie może po prostu pożycz od niego troszeczkę tej mm, energii. No a lew, moi kochani, no cóż, kobieta znowu w pucharach, czyli królowa, tak? A więc, moi kochani, kobieta uczuciowa, często z taką trochę duszą artystki, więc to też czasem w ten sposób się realizuje. Ciepła, opiekuńcza, romantyczna.
Na pewno przyciąga, tak? Na pewno przyciąga, więc jeżeli to ty, drogi lwie, w takiej energii byś się dzisiaj znalazł, no to, no to będą do ciebie lgnąć ludzie jak, jak do plastra miodu, tak? Ale też ona sama też pragnie miłości i dla tej miłości ona jest wiele w stanie zrobić. Można powiedzieć, jest w stanie zapłacić każdą cenę, byleby być kochaną. Więc to może też w drugą stronę właśnie w ten sposób się u ciebie dzisiaj um, okazać. Gdyby tak faktycznie było, że właśnie czujesz taki brak miłości i chcesz działać i chcesz właśnie poszukiwać tej miłości, no to bierz tylko pod uwagę to, żeby się o miłość nie prosić, bo to chyba jest no raczej no, no niefajne, tak? Już nie będę tego inaczej nazywać, po prostu niefajne, takim lekkim słowem to określę. Moi kochani, Panna. Panna ma dzisiaj diabełka, czyli droga panno, no przede wszystkim uważaj na wszelakie nałogi, tak, uzależnienia, żeby cię gdzieś w takim kierunku no coś nie popchało. Uważaj też na manipulacje, tak, na manipulacje innych osób, ale też oczywiście w drugą stronę, to ty możesz mieć taką pokusę, żeby manipulować, czy snuć jakieś intrygi, jakieś takie nieuczciwe posunięcia. No więc no, no cóż, no, no nie mnie oceniać, sama sobie to jakby przeanalizuj, przyglądnij się, czy, czy faktycznie nie masz jakiejś takiej dziwnej chęci. No i czy, i czy to faktycznie warto, tak? Bo taka energia no, nie jest niczym budującym, pamiętajmy o tym. Moi kochani, waga. No waga dzisiaj ma królową monet, czyli energia, przepraszam, ale chyba zmęczenie przeze mnie przemawia. Energia materii, tak? Energia domu, rodziny. Kobieta, która dba o dzieci, dba o dom, dba o partnera, często przyjmuje też gości, wszystkich częstuje, dba o to wszystko i ona się w tym realizuje, ona jest w tym spełniona. Bardzo dobra kandydatka po prostu na, na żonę. No ale oczywiście też jest wymagająca, tak? Jej mąż nie może być leniem, tylko musi być rzeczywiście, no musi mieć jakiś tam poziom i działać, tak? Więc, więc w tę stronę. Oczywiście poza osobowością ta karta mówi też o powodzeniu w interesach, o dobrych jakichś radach finansowych ewentualnie dla kobiety bądź od kobiety, może to być w ten sposób. No i też oczywiście, ponieważ to karta rodzinna, więc możliwe jakieś wsparcie ze strony krewnych, bliskich, jak najbardziej tak. Moi kochani, Skorpion. A Skorpion dzisiaj ma dużą nadzieję, tak? Nadzieję na rozwój sytuacji. Masz, masz um, jakby szansę na powodzenie, tak? Widzisz to, że, że ruszyłeś w jakimś tam kroku, to już jakby zaczyna przynosić pierwsze efekty, tak? I no i no cóż, no trzeba iść dalej, tak? Jeżeli ruszyłeś, jeżeli to jest dla ciebie ten kierunek, no to, no to cóż, czas na kolejny krok być może, tak? Może to być też takie poczucie troszkę oddalenia, tak, że ktoś wychodzi na przykład z relacji, związku, odsuwa się, może to być wyjazd do pracy na przykład, czy, czy, czy wyjazd pod jakimkolwiek pretekstem po prostu z domu opuszcza, opuszcza dom i szuka innego miejsca. No może też tak być w tej karcie. No i moi kochani, strzelec. Strzelec dzisiaj zawieszony, tak? Raczej myślę, że to nie będzie dzień, kiedy ty dużo osiągniesz, bo raczej no być może potrzebujesz odpoczynku, tak? Albo, albo po prostu ta siódemka spowoduje, że będziesz, um, skupisz się bardziej na swoim wnętrzu, na jakichś przemyśleniach, na, na jakimś przygotowaniu być może przyszłości w takim sensie właśnie planowania, um, przygotowania, przemyślenia pewnych rzeczy, spojrzenia na pewne rzeczy z innej strony. Być może masz świadomość, że nie można na wszystko patrzeć tylko z jednej strony, bo łatwo wtedy o błąd, więc będziesz próbować też popatrzeć z różnych innych perspektyw i to jest bardzo dobrze, tak? Tak należy. Nie miej takiego poczucia, że świat krzyżuje jakieś twoje plany, bo nawet jeżeli na moment coś takiego się dzieje, gdzieś to zatrzymanie takie następuje, wydaje ci się, że nie możesz ruszyć, że nie możesz iść do przodu, to to jest sytuacja chwilowa, przejściowa i ty za chwileczkę ruszysz. Tylko właśnie tak jak mówię, spójrz być może z innej perspektywy, być może trzeba troszeczkę coś ominąć, być może trzeba troszkę zmienić drogę, tak, troszeczkę innym, inną ścieżką podążyć, ale na pewno, na pewno lada moment ruszysz i pójdziesz znowu do przodu. Więc to taka, myślę, chwilowa sytuacja. Koziorożec, moi kochani, koziorożec przeciążony, przepracowany, wziąłeś na siebie dużo obowiązków, być może jakieś trudności, jakieś przeszkody stoją przed tobą, piętrzą się wręcz i, i masz takie poczucie, że no, no nie mogę, już nie ogarniam tego, nie radzę sobie, jeszcze krok i po prostu padnę pod tym ciężarem. Jeżeli praca, to bardzo dużo zajęć w tej pracy. Fakt faktem, że dzisiaj można wiele zrobić i wiele osiągnąć, no ale wieczór to naprawdę nie będziesz wiedział, jak się nazywasz, nie będziesz miał siły dojść do łóżka, więc może warto byłoby troszkę z tych ramion zrzucić, tak? Być może nie wszystko musi być dzisiaj zrobione, może, może da się z czegoś zrezygnować, no po prostu zrobię to kiedy indziej, a może ktoś może to zrobić za ciebie. Może nie wszystko naraz, tak? Bo wtedy, no niestety, ale może być tak, że, że to się nie uda, jeżeli chcemy za dużo naraz.
Wodniczek, moi kochani, wodniczek ma dzisiaj kartę braku, kartę biedy, takiego poczucia, że nie mam czegoś, czego chcę, czego pragnę, tak? No może to być też oczywiście karta mówiąca o jakichś stratach, o, o stratach materialnych takich, ale oczywiście też może to być poczucie na poziomie emocji, że na przykład, no nie wiem, nie czuję miłości od mojego partnera czy partnerki, nie czuję ciepła, czułości, brakuje mi, nie wiem, przytulenia, emocji, no, no, no wszystkiego, tak, bo to w ka- na każdym poziomie może tak być. I to jest taki niepokój, który się gdzieś w człowieku budzi. Właśnie, mm, właśnie poprzez to poczucie, że nie mam tego, czego bym chciał, czego pragnę. Automatycznie ten niepokój powoduje też, że człowiek jest taki jakby mniej pewny siebie, czy, czy coraz mniej pewny, może ta pewność siebie gdzieś tam powoli opada. Widzisz coraz więcej trudności. No, no, zaczyna być ciężko, tak? Generalnie zaczyna być ciężko. Ale pamiętaj też o tym, ta karta mówi o tym, że zawsze jest obok nas ktoś, kto nam pomoże. Jeżeli potrzebujemy rzeczywiście pomocy, jeżeli jest tak rzeczywiście trudno i ciężko, pamiętaj, zawsze znajdzie się ktoś, kto wyciągnie do ciebie pomocną dłoń i pomoże, ale pamiętaj też o tym, tak? Jeżeli się taka osoba obok ciebie zdarzy, nie zapominaj, bądź wdzięczny za tę pomoc i pamiętaj na przyszłość, że ktoś do ciebie wyciągnął rękę. No i rybka, moi kochani, no rybki wieża, czyli cóż, no coś dzieje się nagle, tak? Jakieś takie być może no trudne, trudne sytuacje, bo tu może się coś po prostu rozsypać, zniszczyć. Czasem to jest jakiś taki kryzys, coś się rozpada. Zazwyczaj to się dzieje niespodziewanie, tak? My nie jesteśmy na to gotowi, bo być może chodzi o to, że wcześniej czemuś tam się dobrze nie przyjrzeliśmy. Może udawaliśmy, że czegoś nie widzimy, no i niestety to się teraz zadziewa, tak? Ważne, żeby mm, przyjąć to po prostu, tak? Jeżeli coś się takiego dzieje, to przyjmijcie to, że być może dlatego się coś sypie, bo nie miało jakichś solidnych podstaw. Przyjmijcie to jako lekcję, jako doświadczenie, że trzeba troszeczkę inaczej budować, trzeba pamiętać o fundamencie, bo inaczej nic stać nie będzie, tak? Dom nie, posta- nie powstanie bez fundamentu. Związek nie powstanie bez na przykład miłości, która jest fundamentem.
Pamiętajcie o tym, że trzeba na solidnych fundamentach wszystko budować. Wtedy nawet jeżeli przychodzi jakiś kryzys, to on nam nie rozwala wszystkiego, bo to nawet jeżeli zadrży w posadach, to tak ustoi, bo ma, po, ma po, dobre, mocne fundamenty. Więc jeżeli by się tak stało, to trzeba posprzątać to gruzowisko, no i budujemy coś od nowa, bo przecież życie się nie kończy, budujemy coś od nowa, ale tym razem już mądrzejsi o to doświadczenie, budujemy na solidnych fundamentach. No więc moi kochani, właśnie tak. No i teraz jeszcze króciutki rozkład dla osób, które dziś mają urodziny, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego czerwca. Króciutki trzykartowy rozkład urodzinowy. A więc moi kochani, co my tu mamy? No pokazuje się bardzo intensywny czas przed Wami, tak? Dużo się dzieje, w ogóle takie nagłe zmiany mogą nastąpić i możecie gdzieś wyruszyć w drogę, w podróż, jechać, tak? Niedaleka ta podróż być może jest, ale to są właściwie wszystkie trzy karty mówiące o podróży, więc jak najbardziej droga przed Wami. Te zmiany, które tutaj przychodzą, nadchodzą i to właściwie można powiedzieć już lada moment, to nie jest oczekiwanie, tylko to już, już się dzieje, to można powiedzieć, że wręcz takie zmiany od losu, z przeznaczenia. Coś się dzieje dlatego, bo taka jest wasza droga życiowa i ta zmiana będzie jakby popychać was w stronę realizacji waszej misji życiowej, być może waszej drogi, tak? Być może idziecie troszkę w poprzek, być może idziecie niewłaściwą ścieżką i tutaj coś nagle się tak zmieni, że właśnie no, los wami pokieruje, może w ten sposób powiem. Może to być pod postacią jakiejś osoby, ktoś na przykład przychodzi do was niespodziewanie, wam o czymś mówi, przyjeżdża, dzwoni, spotykacie kogoś i ktoś wywiera na was w ten sposób, no, no może nie, że nacisk, presję, ale pokierowuje was jakby w innym kierunku niż dotychczas. I taka zmiana duża następuje. Moi kochani, jubilatom spełnienia marzeń, wam wszystkim cudownej środy, no i do usłyszenia już jutro.